No i siemaneczko. Jak widać, jestem w fartuszku. <laughs> Tak więc jest gotowane. A co tam dzisiaj gotowane jest? Dzisiaj, dzisiaj wjeżdżają nuggetsy. Tutaj kurczak się marynuje w papryce, e, sól, pieprz, e, czosnek granulowany. I do tego ja tutaj dałem sobie jeszcze e, trochę papryki cayenne. Tutaj mamy e, takie ciasto z mlekiem, e, mąka, mleko, mąka, e, pieprz, sól, trochę cukru i do tego też dałem trochę papryczki cayenne. No mówię, ja chcę takie trochę ostrzejsze. Jest bułka tarta, oczywiście. No i do tego będą fryteczki z piekarnika. Nie mam ziemniaków na frytki normalne, tak więc będą frytki mrożone. No i dobra, tak więc możemy się zabierać za te nuggetsy. W piekarniku już mam frytki, które już mi się tam no, dochodzą sobie, tak więc najwyższa pora, żeby zająć się nuggetsami. Najpierw co zrobimy, to ciasto, tu jest też jajka, zapomniałem wcześniej powiedzieć, mleko, jajko, mąka yy, i te przyprawy. Zalewamy tym ciastem te nuggetsy i one się w tym cieście zaraz obtoczą. Dobra. Wszystko na suszarce. Dobra, i teraz tak, wymieszamy sobie to. Niech to się obtoczy w tym cieście. Super. Tak jest. Mamy obtoczone w cieście nuggetsiki, które przeszły smakiem tych przypraw, co tu wcześniej były. I oczywiście ta panierka też przejmie te przyprawki. Dobra, to sobie teraz tak poleży chwilę. A ja w tym czasie nalewam y, sobie oleju na patelnię i rozgrzewam go. Dobra, olej mi się rozgrzewa. To w takim razie teraz zrobimy sobie y, sos czosnkowy. Dobra, to mamy te składniki, czyli jogurt, trochę soku z cytryny, czosnek, który zmiażdżymy i do tego będzie cukru troszkę, pieprz, nie, pieprzu nie daję, sól i sól, cukier i sól jeszcze będzie do tego z przypraw. I wtedy do tego wrzucamy wszystko i mieszamy i zostawiamy, żeby sobie przeszło smak. Sos jest gotowy i do niego jeszcze dodała Angelika, bo to jest jej pomysł jeszcze, dodała tutaj majonez, który no, podbija trochę smak. No a teraz biorę się za obtaczanie nuggetsów i zaraz je smażę.
Jak widać, ciasto się ładnie przykleiło do nuggetsów. Parę sobie tu wrzucę. Jak już się tak fajnie obtoczy, to już można drugą ręką śmiało. No, generalnie dzisiaj dzionek spoko. Ogarnąłem sobie parę rzeczy, pooglądałem sobie, no, odpocząłem sobie generalnie, ale to poglądałem sobie tam wcześniej e, mistrzostwa w Lola. No i co? Polacy, od, europejska drużyna odpadła w półfinale teraz. Niestety. To w Polsce też się niefajnie dzieje, widziałem. No ale to poważniejsza sprawa. No i zaraz będziemy to wrzucać. Angela robi sałatkę. Tak to wygląda. Zaraz do tego doda pewnie pomidora, jest tu ogórek, sałata, pewnie jakiś, o, mamy tutaj appetizer. No i będzie taka prosta sałatka. Może oliwa, a może jogurt do tego jeszcze pójdzie. I będzie dobry dodatek. W międzyczasie frytki sobie dochodzą, już się robią ciemniejsze, łapią kolorek. Tak więc to jest czas, żeby nuggetsy zacząć wrzucać do oleju. Olej rozgrzany. Od razu nuggetsy się robią. Nie chłoną tak tego oleju. Wiadomo, na koniec ja jeszcze sobie je odsączę jakby na, na tej, na papierowym ręczniku, ale w taki sposób dzisiaj, powiedzmy niezdrowy, robię sobie, robimy sobie jedzonko. Jedzenie też nie musi być zawsze zdrowe, ważne, żeby było też przyjemnością. W momencie, jak już są takie przyrumienione, będziemy je wyciągać na ręczniki papierowe. Tak to wygląda po wyjęciu. Skórka jest chrupiąca, a mięsko soczyste. Mm. Tak to ostatecznie wygląda. Sałatka z nasionami jeszcze tutaj jest i z oliwą. Do tego pomidor, ogórek, sałata, feta i do tego sosik czosnkowy, nuggetsy i fryteczki. Myślę, że danie udane jak najbardziej.